To nie tylko talent. Systematyczne ćwiczenia, zaangażowanie na lekcjach i rezygnacja z niektórych rozrywek na rzecz doskonalenia gry na instrumencie są kluczem do sukcesu młodych muzyków. Uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Giżycku jakiś czas temu podjęli decyzję, że nauczą się grać i śpiewać. Ci, którzy wytrwali w postanowieniu, prezentowali swoje umiejętności przed dziećmi, które zastanawiają się nad wstąpieniem do szkoły muzycznej.
W graniu na instrumencie najbardziej lubię to, że sprawia mi przyjemność i po prostu czuję się dobrze, grając na skrzypcach, i po prostu sprawia mi to po prostu dużą frajdę.
Muzyką byłem zainteresowany tak naprawdę od zawsze. Od zawsze gdzieś tam on, gdzieś ona mi towarzyszyła. I szkoła muzyczna właśnie pomaga mi ją, tak jakby tą wiedzę rozwijać, trochę bardziej kształtować. I samo to, że robię to, co lubię, też pomaga mi w tym, że mi się to nie nudzi. No co prawda są jakieś czasem chwile słabości, że czasem się nie chce do tego instrumentu usiąść, pograć chwilę, ale zaraz zacznie się grać. Jak się dłużej pogra, to już nie można przestać, dopóki aż usta odmówią współpracy, to dopiero się wtedy przestaje, bo jak się zacznie się grać, to już nie można przestać. To jest naprawdę piękne w muzyce, że jeżeli chcesz, naprawdę uda ci się to, jeżeli jesteś zdeterminowany.
Lubię muzykę, bo jakoś, jakoś tak lepiej się z muzyką żyje.
Kandydaci do szkoły muzycznej pierwszego stopnia muszą mieć co najmniej sześć i nie więcej niż szesnaście lat. Młodsze dzieci mogą rozpocząć kształcenie, które trwa sześć lat, natomiast nastolatki przechodzą kurs czteroletni. Podczas badania przydatności kandydata nauczyciele sprawdzają między innymi słuch muzyczny i poczucie rytmu dziecka.
Badanie przydatności do nauki w szkole muzycznej tak naprawdę oznacza sprawdzenie wrodzonych predyspozycji dziecka. Z tych rzeczy, które dziecko jednak powinno umieć, to przygotować piosenkę, pamiętać jej słowa, pamiętać melodię, żeby ją jak najpiękniej zaśpiewać przed komisją. Pozostałe punkty przesłuchania to jest sprawdzanie słuchu wysokościowego. Może już nie będę mówiła tymi muzycznymi pojęciami, ale pamięci muzycznej, takiej powtórzenie fragmentu, powtórzenie dwóch dźwięków, odróżnianie wysokości, czy jest nisko, czy wysoko, słuch harmoniczny, czyli czy jest dużo dźwięków, czy jeden. Generalnie te, ten przebieg Jest nastawiony na zbadanie wrodzonych, podkreślam, predyspozycji, więc nauczyciele, muzycy doskonale już rozumiejący małe dzieci potrafią rzeczywiście to sprawdzić, jakby naprowadzić dziecko, jeśli czegoś nie rozumie z polecenia.
Wiktor ma czternaście lat. Naukę w Giżyckiej Szkole Muzycznej rozpoczął we wrześniu ubiegłego roku.
Miałem pójść wcześniej, ale z jednej strony się bałem, że nie pogodzę właśnie tych dwóch szkół w jednej. Ale przy-, przyszedłem i była jakby taka rekrutacja, były różne pytania, jakby powtórzyć rytm i tak dalej. No i się udało, no i jestem. Już od dziecka tak naprawdę lubiłem muzykę, grać na instrumentach. Miałem kilka lat, kiedy tak naprawdę zacząłem grać na keyboardzie. I potem jakby na muzyce w szkole się dużo zgłaszałem, lubiłem, gdy na przykład pani grała. No i przyszedłem do mu-, szkoły muzycznej, się udało i teraz się uczę.
Postanowiłam przyjść do szkoły muzycznej ze względu na to, że muzyka zawsze jakoś tak ze mną była i zawsze lubiłam śpiewać, tańczyć, czy na przykład jak były jakieś takie pianina w domu czy coś, to zawsze jakoś tak mnie ciągnęło do tego. I jak przyszłam właśnie na rekrutację, to właśnie jak tu mnie oprowadzono i w ogóle, to stwierdziłam, że jednak na te skrzypce bym poszła, bo bardzo mi podoba się postawa czy dźwięk samych skrzypiec. No i ja wiem, że to jest ciężki instrument i trzeba bardzo dużo ćwiczyć, ale to naprawdę jest moim zdaniem tego warte.
Nauka gry na instrumencie i nauka w szkole muzycznej rozwija dzieci wszechstronnie. Słuchowo, wzrokowo, motorycznie, liczy się też koordynacja tych, tych właśnie części ze sobą. Mówi się też o tym, że gra na instrumencie, i takie, takie czytałam nawet o takich badaniach, aktywuje wszystkie obszary mózgu. Więc nawet jeśli nie jestem specjalistą, to wspominam o tym, bo rzeczywiście na pewno, i to też na to są badania psychologiczne, dzieci uczęszczające do szkół muzycznych jakby swoim roz-, rozwojem troszeczkę górują nad rówieśnikami w szkole oświatowej. Potem w następnych poziomach nau-, nauki, tak jak pierwszy, drugi stopień czy już stopień akademicki, te różnice zanikają, ale badano kiedyś. Myślę, że tutaj ma wpływ ta wszechstronna edukacja, która obejmuje nie tylko zdolności poznawcze, ale także zdolności sensoryczne, te szeroko pojęte, takie, o których wcześniej wspomniałam, jak pamięć, słuch, wzrok, Motoryka, dotyk, ale również oddech.
Istotną częścią edukacji w szkole muzycznej jest występowanie na scenie. Młodzi artyści muszą radzić sobie z tremą, a także wypracować odpowiednią postawę i prezencję.
Jestem już po wielu występach na scenie i jestem już do tego jakoś tam przyzwyczajona, więc aż tak wielkiego stresu nie ma. Aczkolwiek myślę, że ten stres jest bardziej pozytywny niż negatywny, bo to jest taki po prostu przy-, nagły przypływ adrenaliny i no są takie momenty, w którym sobie myślisz, a co jeżeli nie wyjdzie, nie wiem, że się pomylisz, ale tym nie warto się przejmować, bo no jeżeli są to po prostu występy, to wiadomo, można zawsze po prostu dany moment poprawić i nie ma co się przejmować, ale też po prostu yy, no w pewnym momencie w życiu przychodzi takie przyzwyczajenie do tego stresu i po prostu już nawet nie odczuwa się tako, jako po prostu tego jako stres, tylko jako to uczucie przed po prostu wyjściem na scenę i jest, to jest do przyzwyczajenia. I ja aktualnie jestem w takim momencie, gdzie już powoli się do tego przyzwyczajam i aż tak występy mnie już nie stresują.
Odczuwam wtedy stres, oczywiście, że tak, ale też uważam, że to jest jedno fajne, nowe doświadczenie, które naprawdę może się przydać później, bo na przykład jeden występ wiąże się z tym, że na następnym już się nie będziemy aż tak stresować i że na przykład też wiem, że jak po prostu się ktoś przygotuje, to naprawdę nie ma się czym stresować, no bo wyjdzie serio super. Nawet jak się ktoś pomyli parę razy, to publiczność nawet tego nie zauważy.
Aby dziecko mogło kandydować do szkoły muzycznej, rodzice muszą dostarczyć do sekretariatu wniosek o przyjęcie wraz z zaświadczeniem lekarskim o braku przeciwwskazań do podjęcia nauki w szkole artystycznej. Badania przydatności dzieci odbędą się dziesiątego, trzynastego i dwudziestego trzeciego maja. Szczegóły rekrutacji znajdziemy na Facebooku placówki.